Dobrze, kochani, zrobimy teraz, czy wróci, tak? Czy wróci, czy się nasze drogi zejdą? No to zobaczymy, bo dużo pytań na ten temat. Powiem szczerze, nie wchodziłabym drugi raz do tej samej wody, jak to się mówi, ale są emocje, ludzie są powiązani ze sobą niesamowicie mocno emocjonalnie, jeden drugiego trzyma. No więc stawiamy dla tych, którzy tak też mają. Czy się wasze drogi zejdą, czy dać szansę, tak? Czy będziecie razem? 1, 2, 3, oczywiście, przepraszam, 1, 2, 3, wybieracie jedną gromadkę, 1, 2 lub 3 i czytamy z każdej. Czy dać szansę, czy wasze drogi się zejdą. Nie, jedyneczko, jedyneczko, tutaj jest jakieś oszustwo. Tu było oszustwo, tutaj ogólnie było oszustwo, tutaj była jakaś zdrada, to były niedopowiedziane, coś poszło w świat. Powiem tak, nie, na razie, na chwilę obecną jest to nie, ale czy później będzie przeciążenie, niepatrzenie, nie. Powiem tak, jedynko, ty uciekaj, jedynko, od takiej osobowości. Uciekaj, bo to jest destrukcyjna osobowość, najgorsze karty mi się w tej gromadce zebrały. Uciekaj, jedyneczko, to nie jest, no bardzo bym chciała powiedzieć, że tak, ale tutaj mi się pokazuje, że nie, z tego względu, że to jest jakiś fałsz, obłuda, tutaj są jakieś dziwne nałogi, dziwne osoby, bardzo dziwne osobowości, no ale to zależy tylko od Was. Lecimy dwójeczkę. Tak, będzie szansa, ale powiem tak, jeszcze tutaj to tak jakby dwójka straciła nadzieję, tutaj takie okopywanie, dwójka straci nadzieję, a tutaj ktoś z przeszłości przychodzi, tu się drogi muszą zejść, tutaj jest nawet mowa o jakiejś szansie i o daniu szansy, równowagi. Tylko pytanie, czy dwójeczka wtedy będzie chciała, czy będziecie chcieli. Powiem, że tak, wasze drogi się jeszcze zejdą i nawet może być szansa na to, że ta znajomość, ta relacja może mieć jakiś ciąg dalszy, ale pokazane jest, że tak długo byliście samotni, że nie wiem, czy że gdzieś tam ta głowa troszeczkę inaczej odbierała tego partnera, tą osóbkę odbierała zupełnie w inny sposób niż wygląda, niż jest ta osoba i jak się zjawi przed wami, pokaże, tak. Trójeczka. Czy macie szansę? Cały czas oczekiwanie. Tu jest sprawiedliwość, skąpienie. Tu jest jakaś tajemnica, ale jest tworzenie. No powiem tak, to, że żeście się rozstali, jest to w ogóle z wyroków, jak to się mówi, z góra dała taki, góra to tak jakby to miało się przeciąć, ale jest obserwowanie, każde myśli, jedno myśli o drugim, jest obserwowanie, tutaj nie macie czasu, ale każdy czeka, że któryś się odezwie. Jest to dobry czas na to, żeby się odezwać. Nie ma co skąpić, ale tutaj się pokazuje, słuchajcie, jakaś tajemnica. Tu jest marzenia, tu są marzenia jednej i drugiej strony, bym powiedziała.
I jest ta dziewiątka denarów, więc macie szansę jak najbardziej. Powiem tak, jak wychodzi kapłan u mnie w kartach, jak wychodzi kapłan na początku rozkładu, to jest ewidentnie, że tak, wasze drogi muszą się zejść z tego względu, że czegoś nie załatwiliście. Czyli, ale czy będziecie ze sobą razem, czy nie, karty nie pokazują. Jest oczekiwanie, jest to, że jedna druga myśli, jedna strona myśli o drugiej także, ale jest skąpienie uczuć. Być może jesteście w różnych relacjach, tak, lub jedno jest w relacji, ale wasze drogi i tak muszą się zejść, i tak muszą się zejść, moi drodzy, także tak wasze drogi się, kochani, schodzą. Tyleż. Pozdrawiam serdecznie, hej.